Druga Księga Królewska, rozdział dziewiąty. Prorok Elizeusz wezwał jednego z synów prorockich i powiedział mu: Przepasz biodra, weź ze sobą to naczyńko z oliwą i idź do Ramot w Gileadzie. Przyszedłszy tam, rozejrzyj się za Jehu, synem Jozafata, syna Nimsziego. Wejdź i nakłoń go, by podniósł się z grona swoich towarzyszy i zaprowadź go do najskrytszej izby. Wtedy weźmiesz naczyńko z oliwą i wylejesz ją na jego głowę, mówiąc: Tak mówi Pan, namaściłem cię na króla nad Izraelem. Następnie otworzysz drzwi i uciekniesz bezzwłocznie. Młodzieniec więc, młody prorok, udał się do Ramot w Gileadzie. Kiedy przyszedł, oto dowódcy wojska siedzieli razem. A on <clears throat> powiedział: Mam ci powiedzieć słowo, wodzu. Jehu zapytał: Komu spośród nas wszystkich? Odpowiedział: Tobie, wodzu. Wtedy Jehu <clears throat> podniósł się i wszedł do domu. Tamten zaś wylał mu na głowę oliwę, mówiąc do niego: Tak mówi Pan, Bóg Izraela. Namaściłem cię na króla nad ludem pańskim, nad Izraelem. Wytracisz ród Achaba, twego władcy, a ja pomszczę krew sług moich proroków i krew wszystkich sług pańskich na Izebel. Zginie cała rodzina Achaba. Wytępię Achabowi nawet malca, niewolnika i wolnego w Izraelu. I postąpię z rodziną Achaba, jak z rodziną Jeroboama, syna Nebata, jak z domem Baszy, syna Achiasza. Izebel zaś pożrą psy na polu Izrael, a nikt jej nie pochowa. Następnie otworzył drzwi i uciekł. Jehu wyszedł do sług swego władcy, którzy go zapytali: Czy wszystko idzie dobrze? Po co ten szaleniec przyszedł do ciebie? Odpowiedział im: Wy znacie człowieka i jego gadaninę. Lecz oni powiedzieli: Kłamstwo, opowiedz proszę nam. Wtedy rzekł: Tak, a tak powiedział do mnie. Tak mówi Pan, namaściłem cię na króla Izraela. Wtedy pośpiesznie zdjęli swoje okrycia, rozesłali je pod jego stopami, na samych stopniach zatrąbili i ogłosili: Jehu jest królem.
Jehu, syn Jozafata, syna Nimsziego, uknął spisek przeciw Joramowi. Otóż Joram wraz z całym Izraelem strzegł Ramot w Gileadzie przed Hazaelem, królem Aramu. Jednakże król Joram wycofał się do Izrael, aby leczyć się z ran, które mu zadali Aramejczycy. Gdy walczył przeciw Hazaelowi, królowi Aramu, Jehu powiedział: jeżeli taki jest wasz zamiar, niech nie wyjdzie z miasta zbieg, aby zanieść wieść do Izrael. Następnie Jehu wsiadł na rydwan i wyruszył do <clears throat> Izrael, ponieważ Joram tam leżał chory. <clears throat> A Ochozjasz, <clears throat> król judzki, przybył odwiedzić Jorama. Kiedy stojący na czatach na wieży w Izrael ujrzał zdążający orszak Jehu, zawołał: widzę orszak. Joram zaś rozkazał: weź jeźdźca, poślij naprzeciw nich i niech zapyta, czy to oznacza pokój. Więc jeźdźcie na koniu ruszył naprzeciw, naprzeciw Jehu i powiedział: tak mówi król, czy to oznacza pokój? Odpowiedział Jehu: co ciebie obchodzi pokój? Jedź za mną. Stojący zaś na czatach oznajmił: posłaniec przybył do nich, lecz nie wraca. Wysłał więc król drugiego jeźdźca na koniu, który podjechał do nich i powiedział: tak mówi król, czy ty, czy to oznacza pokój? Odpowiedział Jehu: co ciebie obchodzi pokój? Jedź za mną. Stojący zaś na czatach oznajmił: dotarł aż do nich, lecz nie wraca. A sposób jazdy tamtego jest podobny do jeżdżenia Jehu, syna Nimsziego, ponieważ jeździ szaleńczo. Wtedy Joram <clears throat> kazał zaprzęgać. Zaprzężono więc jego rydwan. Zatem Joram, król izraelski, i Ochozjasz, król judzki, każdy na swoim rydwanie wyruszyli naprzeciw Jehu, spotkali go na polu Nabota z Izrael. Kiedy Joram ujrzał Jehu, zapytał: czy to oznacza pokój, Jehu? <clears throat> Ten zaś odpowiedział: jaki pokój, gdy jeszcze trwają czyny nierządne twojej matki Izabel i liczne jej czary? Wtedy Joram zawrócił i rzucił się do ucieczki, wołając do Ochozjasza: zdrada, <clears throat> Ochozjaszu! Lecz Jehu chwycił za łuk i trafił Jorama między ramiona tak, iż strzała przeszyła jego serce, a on upadł na swój rydwan. Wtedy Jehu rzekł do Bidkara, swego tarczownika: zabierz go i rzuć na rolę Nabota z Izrael, bo przypomnij sobie, ja i ty jechaliśmy konno we dwóch za jego ojcem Achabem, kiedy Pan wypowiedział przeciw niemu ten wyrok.
Naprawdę widziałem wczoraj <clears throat> wieczorem krew Nabota i krew synów jego, wyrocznia Pana. I odpłacę tobie na tym polu, wyrocznia Pana. <clears throat> Teraz więc zabierz go i rzuć na pole według słowa pańskiego. Kiedy Ochozjasz, król judzki, zobaczył to, uciekł drogą w stronę Bet Hagan. Lecz Jehu ścigał go i rozkazał: także jego zabijcie. Zranili go więc na jego rydwanie u podejścia do gór, które leży w pobliżu Ibel, Ibleam. A on uciekał dalej do Megido, gdzie zmarł. Słudzy jego przewieźli go do Jerozolimy i pochowali w grobie jego razem z przodkami w mieście Dawidowym. W jedenastym roku panowania Jorama syna Achaba Ochozjasz został królem judzkim. Kiedy Jehu wszedł do Izrael, a Izabel się o tym dowiedziała, poczernie, poczerniła sobie powieki, ustroiła głowę i wyglądała z góry przez okno. Gdy Jehu wchodził przez bramę, <clears throat> zawołała: Czy dobrze ci się wiedzie, Zimri, zabójco swego pana? On zaś podniósł głowę w stronę okna i zawołał: Kto jest ze mną? Kto? I spojrzeli ku niemu z góry dwaj lub trzej eunuchowie. Wtedy rozkazał: <clears throat> wyrzućcie ją. I wyrzucili ją, a jej krew obryzgała mur i konie, które ją roztratowały. Następnie wszedł, a kiedy najadł się i napił, powiedział: Zajmijcie się tą przeklętą i pochowajcie ją, ponieważ jest córką króla. Wyszli, aby ją pogrzebać, lecz znaleźli po niej tylko czaszkę, nogi i dłonie. Kiedy wrócili i oznajmili mu, powiedział: Oto słowo Pana, które wypowiedział przez sługę swego Eliasza z Tiszbe. Na polu Izrael psy będą żarły ciało Izabel, a trup Izabel będzie jak gnój na polu w obrębie Izrael, tak że nie będzie można powiedzieć, to jest Izabel. Koniec dziewiątego rozdziału drugiej Księgi Królewskiej.